Dzień dobry. Korzystając z tego, że nie pada śnieg, nie pada deszcz i temperatura jest w granicach zera, kontynuujemy tematykę naszego domu i naprawy dachu. I myślę, że w tym kadrze filmowym, który teraz widzicie, jest coś, co w ogóle nie pasuje. Mówię o tym. Ale specjalnie to tutaj przyniosłem, żebyście zobaczyli i wytłumaczę wam pokrótce, jak to było zrobione wcześniej. Były takie właśnie zbiorniki, które, co ciekawe, dno jest totalnie wygięte w tą stronę, prawdopodobnie przez lód, ale to był zbiornik, który zbierał wodę. Woda była wpuszczana przez takie rury spustowe bezpośrednio do tego zbiornika, czyli powiedzmy tak jak teraz. I w tym zbiorniku, ja już tutaj nie mam, ale była włożona pompa do wody brudnej. I takimi oto rurami było to pod ziemią przeprowadzone do takich dużych zbiorników 1000-litrowych, czyli jeśli woda tutaj osiągnęła pewien poziom, był tam pływak założony, załączał tą pompę i woda była przepychana z tego zbiornika do tamtych dużych zbiorników. Tutaj jest w granicach, nie wiem, to jest 150, 100 litrów, 200, coś koło tego. I to przez jakiś czas pewien u nas funkcjonowało, sprawdzało się. Minusem było to, że nie za bardzo tutaj, słuchajcie, nawet konewką można było operować, bo kiedy były tutaj te wszystkie rury, te jakieś rzeczy w środku, to konewki nawet za bardzo nie można było włożyć, więc to było średnie, więc ta woda wypływała tam. No i trzeba było kombinować, jak z tamtej wody, z tamtych zbiorników podlać na przykład tutaj jakieś rośliny. To wszystko tutaj będzie odnawiane jeszcze na wiosnę. Zobaczycie, jak to się będzie rozrastało. Więc generalnie tak było, a teraz pokażę Wam, jak będzie. To out, bo już się nam nie przyda. I teraz pierwszą rzeczą oczywiście, którą trzeba przewidzieć przy takich instalacjach. Tutaj mamy rynny KJG i producent przewidział oczywiście mnóstwo kolanek. Tutaj weźmy sobie jakieś kolanko, tak, załóżmy sobie na przykład tak. Trzeba tą rynnę spustową, pionową poprowadzić przy elewacji domu. Czyli powiedzmy to będzie tak. Tutaj mamy rurę właśnie tą pionową, która mogłaby być na przykład tutaj. Do tego, żeby zamocować tą rynnę, przepraszam, rurę, są takie obejmy.
To wszystko sobie mocujemy i przykręcamy gdzieś tam do elewacji. No oczywiście tutaj trzeba tym kolankiem zejść jeszcze, więc będzie pewnie drugie kolanko. Trzeba będzie tutaj to przedłużyć. W ten sposób kolankiem zejdziemy tam i idziemy tą rurą w dół. Kiedy zejdziemy tą rurą spustową w dół, to może sobie zostać. Możemy na samym dole zrobić taki myk. Połączyć to możemy, czekajcie, jak to będzie, żebym się nie pomylił. O! Czyli ta rura na dole będzie zakończona w ten sposób. I wypadałoby, ona oczywiście może sobie tutaj wypływać bezpośrednio na trawnik, jak najbardziej, ale jeśli tej wody jest dużo, to jest pewne prawdopodobieństwo, że woda cofnie nam się pod budynek i będzie ciągle ta woda tam podmakać. Nam ten beton na przykład będzie nam zamakać. Jeśli jest spad, no to ta woda będzie gdzie odchodziła, ale jest również takie rozwiązanie jak rury. Może się spotkaliście, takie rury, przepraszam, drenażowe, które się wkłada do tej rynny, do tej rury właśnie spustowej i ta rura jest rozłożona gdzieś tam, ona odchodzi od budynku, woda sobie równomiernie rozpływa się pod ziemią. I to jest słowem wstępu. A teraz pokażę Wam temat dzisiejszego filmu. O, sorry, tutaj to zabieramy. I przede mną pojawi się i przed Wami tadadam, jeden zbiornik duży i podstawa do niego. Zobaczcie. Tutaj mamy 260-litrowy Waterform Peruno Set, czyli marka Waterform, a producentem jest Prosperplast. Jeszcze to nie koniec, ponieważ mam jeszcze drugi zbiornik, troszeczkę mniejszy. Tutaj mamy zbiornik o nazwie Smooth i to jest 200, czyli 200 i 260 litrów. Różnica w tych zbiornikach jest w sumie taka, oprócz pojemności oczywiście, kształt minimalnie się różni, ale tutaj mamy jeszcze tą dostawkę na dole, która podnosi cały zbiornik do góry. I to jest fajne rozwiązanie, bo Tutaj sobie założymy kranik i teraz słuchajcie, cyk, podkładam wiaderko, czy też konewkę, odkręcam kranik i pięknie woda mi sobie leci do tego mojego zbiornika i mogę później zacząć podlewać. Dlaczego są dwa różne zbiorniki? Ponieważ tych miejsc dookoła domu mamy chyba 5 albo 7. Jest kilka miejsc tutaj tych spustowych i czasami będzie przydatne właśnie to podniesienie, a czasami ten zbiornik wtedy oczywiście jest tutaj no, jakieś 30 cm wyższy. Czasami będziemy chcieli go ukryć, troszeczkę zrobić w dół. Więc dlatego też zdecydowaliśmy się na ten mniejszy zbiornik. Dobrze, tutaj mamy co? Mamy to wieko. Wieko jest zakładane na takie zatrzaski, więc tutaj się to przebija. Wklikujecie to wszystko i raczej żadne dziecko Wam tutaj nie wpadnie. Mamy również takie predefiniowane miejsca do otworów, chociaż tutaj przy tym zbiorniku nie będziemy korzystać z tego wlewu górnego, tylko raczej wykorzystamy boczną ściankę, czyli na boku zrobimy zarówno wlew, wejście wody, jak i na dole wyjście. I w tym dużym zbiorniku analogicznie to zostawimy zatkane, a wykorzystamy sobie tutaj bok i na dole również zrobimy wyjście. No i dobra. I teraz kwestia podłączenia się do tej rury. Jest kilka zestawów. Już tutaj idę. Ja wybrałem zestaw o numerze 7. Już Wam pokazuję w takim razie, co jest zawartością takiego zestawu, bo jest tutaj całkiem sporo elementów. Dobra. Tutaj są instrukcje, więc z tego też warto skorzystać. To się przyda. I lecimy. Pokażę Wam co i jak. I to jest praktycznie wszystko, co będzie nam potrzebne, żeby zainstalować i zbierać tą deszczówkę. Począwszy od takiego gumowego zbieraka wody, który instaluje się w samej rynnie, w środku. Następnie mamy filtr. Filtr jest odkręcany i to jest taki koszyczek na igły. U mnie obstawiam, że to będzie bardzo często zapchane, więc będę musiał tutaj często robić tą inspekcję.
To miejsce łączymy takim wężykiem, a to mocujemy już w samym zbiorniku. I to jest jedna, jak gdyby, jedna linia. Później mamy kranik na dole, jeśli będziemy chcieli. Wcale tego nie musimy instalować. Może to być, nie musi. Mamy też taki spust na szybkozłączkę. To również możemy zainstalować, ale wcale nie musimy. Jak kto chce, to może. I mamy jeszcze jeden spust, słuchajcie, na wąż taki. Oj, tutaj będzie temperatura za niska, żeby to teraz wcisnąć. I do tego mamy taką podlewaczkę. Czyli jeszcze mamy kolejną opcję dołożenia takiej podlewaczki, żeby korzystać bezpośrednio z wody, która grawitacyjnie będzie wypływała. I mamy jeszcze otwornicę. Już tutaj sobie otwieramy. Patrzę tylko, że use for plastic only, czyli mamy tutaj otwornicę tylko i wyłącznie do wiercenia w plastiku. Dwie koronki, dwie średnice. To powinno starczyć, żeby to wszystko zainstalować. To co? Bierzemy się w takim razie do pracy.
Minął jeden dzień. Dzisiaj rano się budzę i jak widzicie, śnieg na dachu, śnieg na trawie. Marcu jak w garcu, prawda? Temat tego zbiornika jest zakończony. Tutaj widzieliście, że postąpiłem troszeczkę inaczej niż producent pokazuje, ponieważ ten zbieracz wody jest zalecany do mocowania w rynnie spustowej pionowej, czyli tutaj. Ale że tutaj mamy taką sytuację, że ten dach jest dosyć nisko zakończony, zbiornik poszedł w górę, więc zrobiłem coś takiego. Sprawdziłem, zbiera wodę, więc działa to jak należy. Oczywiście w innych miejscach, jak będę to jeszcze montował, no to wtedy robimy to w pionowej, bo tutaj jest chyba jedyna taka sytuacja wokół domu. Czyli ten zbiornik mamy zakończony, tutaj już się pięknie woda zbiera. Zostały pozostałe zbiorniki analogicznie. To samo robię co tutaj. Jeszcze później na wiosnę, kiedy będzie robiony tutaj docelowo ogród, na końcach tych rynien spustowych będą tak zwane, jak to się nazywa, odsadzak boczny, gdzie mamy filtr również i później przechodzi to już w rurę tą drenażową. To tutaj odezwa do Was. Na pewno ktoś z widzów Domidrewno wie, jak obliczyć długość rury drenażowej. Czy to się liczy Od długości rynny, a może od metrów kwadratowych dachu. Poradźcie, bo na pewno to będę jeszcze robił. I tyle. To miejsce wygląda już jak należy. Ja z tym drugim zbiornikiem odchodzę, bo to już trafi w inne miejsce. To zostaje tak jak jest. A my widzimy się już niedługo. Linki do tych rozwiązań z Waterformu tradycyjnie w opisie filmu. Tych zbiorników jest od groma, więc możecie dopasować. My żeśmy wybrali takie, a wy może dopasujecie coś innego. Na razie, cześć.